W obliczu wyzwań i trudności, z jakimi stykamy się w biegu życia, stoicyzm staje się niezwykle cenną filozofią, oferującą nam mądrość i siłę w radzeniu sobie z ciężkimi dniami. Stoicyzm, zakorzeniony w starożytnej filozofii greckiej, przekazuje nam uniwersalne lekcje dotyczące akceptacji nieuchronnych zmian, panowania nad własnymi emocjami i odnajdywania spokoju wewnętrznego, niezależnie od warunków zewnętrznych. We filmie Stoicka rada na ciężkie dni pragnę zgłębić tę mądrość, przyglądając się praktycznym wskazówkom stoickich filozofów dotyczących pokonywania trudności, rozwijania odporności psychicznej i odkrywania źródła siły w najbardziej niepewnych momentach naszego życia. Zapraszam do podróży przez nauki stoicyzmu, by zrozumieć, jakie praktyczne zastosowania mogą mieć dla nas te wiekowe nauki w obliczu codziennych wyzwań. Los nigdy nie sprzyjał Epiktetowi. Dwa tysiące lat temu w Hieropolis urodził się jako niewolnik. Nie nadano mu nawet imienia. Epiktet to po prostu znaczy zbyty. Był torturowany, znęcano się nad nim psychicznie i fizycznie, a owoce jego pracy należały się jego właścicielowi. Gdy w końcu po trzydziestu latach niewoli odzyskał wolność, został niesprawiedliwie zesłany na wygnanie. Przeszedł przez niewyobrażalne przeciwności i trudności, a mimo to odniósł triumf. Epiktet nie postrzegał swojego życia jako ciągu koszmarów i tragedii, lecz jako zestaw nieskończonych możliwości. Mówił, że podium i więzienie to jedno i to samo miejsce. Jedno wysoko, a drugie nisko, ale w obu miejscach wolność wyboru można utrzymać, jeśli się tego pragnie. Każde zdarzenie ma, jak mówił, dwie strony medalu. Epiktet zdecydował się skupić na tym, co znajdowało się w jego kontroli. Na swoich przekonaniach, wartościach, pragnieniach, pewności, a całą resztę ignorował. Gdy znalazł się pośród potężnych mężczyzn i kobiet na dworze Nerona, gdzie pracował, Epiktet zaczął zauważać, że mimo że był niewolnikiem, czuł się bardziej wolny niż wielu z nich. Oni byli zniewoleni przez władzę i ambicje. Ich umysły błądziły, łatwo się rozpraszały i pochłonięte były intrygami, knowaniami i walką o wpływy. Prowadzili złe życie. Epiktet kształcił się pod kierunkiem wielkiego nauczyciela stoicyzmu, Muzoniusza Rufusa, i ostatecznie zdobył wolność. Sam stał się nauczycielem najzdolniejszych studentów Rzymu, w tym przyszłego cesarza Hadriana. Jego idee dotarły do Marka Aureliusza i okazało się, że człowiek, który miał tak niewiele władzy, zaczął wywierać pozytywny wpływ na najpotężniejsze postacie świata. To, czego uczymy się od Epikteta, to nie tylko czysta wytrwałość i odporność, lecz również umiejętność znalezienia i stworzenia dobrego życia wszędzie i zawsze.
Stoicy twierdzili, że jesteśmy aktorami w sztuce. Wszystko, co aktor może zrobić, to dobrze odegrać swoją rolę i nauczyć się eliminować całą resztę. Tak właśnie powinniśmy postrzegać życie. Nie jesteśmy w stanie wybrać ani kontrolować miejsca urodzenia, tożsamości rodziców, ani tego, w jaki sposób inni ludzie nas traktują. Mamy wpływ jedynie na to, w jaki sposób reagujemy na daną sytuację. Wiele rzeczy wymyka się spod naszej kontroli, ale mamy znacznie większą zdolność działania, niż niektórzy mogą sądzić. Poprzez determinację i umiejętności możemy nauczyć się kształtować swoje własne przeznaczenie. Kontrolować je? Nie. Kształtować? Tak. Dbając o to, aby być najlepszą wersją siebie, niezależnie od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. W zawirowaniach życia stoicka rada staje się jak latarnia morska na burzliwym morzu. Nie gaśnie nawet podczas najbardziej niebezpiecznych sztormów. Kiedy los rzuca nam wyzwania, a dni stają się ciężkie jak ołów, warto pamiętać o mądrości stoików. Ostatecznie, klucz do pokonania trudności tkwi w naszej postawie i umiejętności akceptacji tego, co nieuniknione. Stoicyzm uczy nas, że mimo zmieniających się warunków zewnętrznych mamy kontrolę nad naszymi reakcjami. W najtrudniejszych chwilach, gdy wszystko wydaje się być poza naszym zasięgiem, stoicka mądrość ukazuje nam, że siła tkwi w akceptacji, pokorze i umiejętności dostosowania się do rzeczywistości. Podsumowując, stoicka rada na ciężkie dni to nie tylko zestaw zasad czy filozoficznych przemyśleń. To praktyczna droga ku budowaniu silnej, odpornej psychiki, zdolnej stawić czoła życiowym trudnościom. W tym duchu stoicyzm nie tylko pomaga przetrwać, ale również rozwija naszą zdolność do czerpania radości z chwil obecnych i kształtowania własnego losu. Stajemy się żeglarzami na życiowym oceanie, gotowi na każdą falę. Zyskujemy świadomość, że nawet najcięższe dni mogą prowadzić do najpiękniejszych zachodów słońca. Zobacz także stoickie podejście do braku szacunku. Zasubskrybuj mój kanał i sięgaj poza horyzont.